Jesteśmy w naszym wyjątkowym kąciku, kąciku Red Bull Racing i generalnie produktów Red Bulla. Dlaczego wyjątkowym? Ponieważ jest to, z tego co wiem, jeżeli chodzi o sklepy stacjonarne, jedyne takie miejsce w Polsce. Co tutaj znajdą miłośnicy nie tylko Red Bulla, jeżeli przyjdą do Moto Mio?
Dokładnie tak. Jesteśmy jedynym, jedynym przedstawicielem Red Bulla na Polskę, jeśli chodzi o odzież. Tak naprawdę tylko u nas je znajdziecie w tak pełnej rozmiarówce, w tak dużym wachlarzu kolorów i, i jeśli chodzi o wybór, wybór modeli. Red Bull to nie tylko Formuła jeden, którą powszechnie wszyscy kojarzymy.
Ale motocykliści też ją uwielbiają, na przykład ja, no jestem wielkim fanem Formuły jeden.
Nie, o, oczywiście, ja nie przeczę, ja również. No, widzimy, że bardzo mocno jest to coraz bardziej rozpopularyzowane w Polsce. Verstappen wygrywa, sprzedaż czapeczek idzie mocno w górę <laughs> i chodzi tylko czapeczek.
Też wśród motocyklistów.
Dokładnie tak.
Ale to nie są tylko czapeczki, to nie jest tylko e, odzież. Widzę, że też mamy różne akcesoria, mamy e, kubki, mamy bryloczki. E, myślę, że e, też wiele innych ciekawych rzeczy, tam gdzieś bidon, plecaczek leży. Także tak naprawdę wszystkie akcesoria, które ma w ofercie Red Bull Racing, będziecie mogli tutaj znaleźć.
A czekaj, czekaj, bo jeszcze o czymś zapomniałeś. My tu o Formule jeden, a dla motocyklistów czeka K T M.
No.
Niech wszyscy, wszystkie chłopaki, które śmigają e, gdzieś po nierównościach, e, wyjdą z dolin, wyjdą z błota i zapraszamy po koszulki K T M Racing.
Myślenice są tam, czyli macie przejechać tu, <laughs> w, te, w tym kierunku. A, a tak poważnie, Red Bull Racing, jedyne takie stoisko w Polsce, e, możecie przymierzyć. E, też są e, produkty dedykowane młodszym miłośnikom motoryzacji, także tym najmniejszym. Także zapraszamy do Moto Mio. Na pewno znajdziecie na tym stoisku to, czego szukaliście. Kamil tego dopilnuje.